Wszyscy niewierni mają już od niedawna piekło na ziemi. Zapraszam na kolejnego pączka. Hakerzy włamali się na serwery portalu randkowego Ashley Madison. Wyciekły dane wszystkich użytkowników, maile, imiona i nazwiska, a także numery kart kredytowych. Nie byłoby jeszcze takiej wielkiej afery, gdyby nie to, że portal Ashley Madison był stworzony dla osób znajdujących się w małżeństwie. Strona ta promowana była hasłem „Życie jest krótkie. Pozwól sobie na romans”. No i się zaczęło robić małe piekiełko, ponieważ ludzie zaczęli dowiadywać się o swoich współmałżonkach strasznych rzeczy. Hakerzy mówią, że spokojnie, spokojnie, około dziewięćdziesiąt procent użytkowników tego dziadostwa to faceci. Większość kobiet, które tam są, to są fałszywe profile, więc jeżeli twój współmałżonek ma tam konto, to nie znaczy, że już miał romans. Ale czy dla ciebie to robi jakąś różnicę? Wiele osób znaczących, polityków, bankierów, menadżerów, nauczycieli ma przez to problem. W amerykańskiej armii żołnierze są wywalani z wojska, gdy ich oficerowie dowiadują się, że byli uczestnikami takiej zabawy. Strona ta była dostępna również w Polsce, więc jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, żeby sprawdzać, bo nie ufa, to może sprawdzać. Życie jest za krótkie, więc oglądaj pączka. Widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej.